Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy Spyro trzy Year of the Dragon i w tym odcinku przejdziemy te, jakim tam, bambusowe tarasy, które są o, troszeczkę nudną planszą, ale to tam swoją drogą. Okej, wchodzimy i przed nami widzimy jakieś te łosie i pandy. Więc pogadajmy z tą pandą jak na razie.
Spyro! Rhinox have been harassing us all day. The workers haven't been able to harvest the bamboo needed for the whirligig to take you to Evening Lake. We've tried asking them to leave, but there's no reasoning with them.
O matko, to szczytny cel, musimy im pomóc. Tak jest, musimy przegonić tych złych najeźdźców w kimono, w kimonach, sorry. Okej, co my tutaj mamy? Mamy planszę, która jest, jest, nie wiem, która ma jakiś taki chiński styl. Jest dużo baldachimów i innych takich rzeczy różnych. Chodzą pandy, które zbierają bambus i atakują nas łosie oraz no nosorożce, tak jak normalnie. No. Diamenty też są porozciewane, więc nic się nie zmieniło, a my musimy im pomagać pandom w zbieraniu tych bambusów. Chociaż nie do końca, ponieważ musimy po prostu im... Musimy po prostu przegonić najeźdźców i to tyle. Jeżeli chodzi o całą fabułę tej planszy. One sobie zbierały plony, tu przyszły jakieś nosorożce i im przeszkodziły. Cześć Zoe. Cześć nosorożcu z parasolką i niebieskim kimono. Tak jak mówiłem, plansza jest troszeczkę nudna. Po prostu jest bardzo łatwa i, do, i też dosyć liniowa. To, to przede wszystkim dlatego właśnie jest nudna. Wrogowie nie zastanawiają nas w ogóle żadnego praktycznie zagrożenia. A to właśnie z tego co pamiętam, to chyba były nawet w ten Alpach Shili, z tego co kojarzę, chociaż nie jestem do końca pewien. Czy to, czy to były te same. Okej. Dwie pandy już tu uratowane. Musimy jeszcze uratować trzecią, która jest tutaj. Lot stary, tylko ja, ty i twoja parasolka śmierci. Jesteś dla mnie zbyt wolny, chociaż i tak jesteś dosyć szybki. Dziękuję wam. Chociaż na razie nie, nie mam zamiaru tam iść. Musimy najpierw iść tutaj. Ja właśnie coś wam pokazać, tylko... O, widzieliście? Właśnie on pojawił się z nieba, ale po prostu oni czasami spadają z nieba, a ten się po prostu pojawił z, znikąd tak naprawdę. W powietrzu. I to, że oni spadają z nieba, to jest w zasadzie przeciw prawom fizyki, ale... O matko. W sensie, że tak wolno, ale tam kto by się czepiał, to tylko gra. Okej, mamy pierwsze jajko zdobyte. Madison. No i postanowiłem, że już nie będę przewijał tych animacji, ponieważ czas niektóre naprawdę są fajne. Muszę to przyznać. I tutaj od razu drugie jajko, które jest też dosyć, dosyć łatwo zdobyć, wystarczy po prostu tutaj skoczyć, o i mamy. No bierz to jajko, Spyro. Dziękuję ci. Dwight.
Nie płacz, masz spark. Nieważne. Okej, lecimy dalej. Tu mamy jakiś most, na razie jednak wskoczymy tutaj sobie. Tego, tego jeziorka, którym mimo wszystko płynie woda. Coś to nie jest jezioro, co jak gadam. Tylko fosa i tyle. Okej, tak jak widzicie, tutaj mamy pęknięcie w ścianie, o którym ja właściwie, do, właściwie dowiedziałem się dopiero niedawno, że, że można je tutaj ten rozwalić, a za nim właśnie są cztery życia. Co też to dość łatwo jest to odnaleźć, ja zazwyczaj jak byłem mały, to po prostu tego nie znalazłem. Nigdy. Przeoczyłem i tyle. Okej. Teraz na mościk. I co? I tyle. Diamenty, diamenty i teraz tak. Tu jest Zoe. Weźmy tutaj z różdżki. Przywal. No i to właściwie zaraz będzie koniec, z tego co pamiętam. Głupi łosie. I właśnie zapomniałem opisać tych przeciwników, że oni po prostu strzelają nas fajerwerkami. I to tyle. A kiedy właśnie w nich strzelimy z ognia, to fajerwerki się ich im zapalają i one, oni wtedy oni po prostu lecą razem z tymi fajerwerkami i na końcu wybuchają chyba, nie jest, nie przyjrzałem się nawet. Taka fajna, można powiedzieć, ukryta animacja. Nie wiem, z czego się śmieję. Dobra, tutaj mam, tutaj możemy wykonać pewnego glitcha, ale na razie go nie będę pokazywał, ponieważ nie chcę, żeby potem były jakieś próby oszustwa czy coś takiego, wiecie o co chodzi. Okej, to już właściwie mamy koniec, tak jak mówiłem. Yy, tu nic nie ma, tak chyba z drugiej strony coś będzie. W takim razie. Dobrze mówię, dobrze mówię. Tak jest. Au, wow. Mało brakowało. Okej, chodźmy teraz do tej pandy, niech mi dodam da to jajko, które tam trzyma dla nas.
We would be honored if you would accept this as a token of our appreciation.
Nie gadaj, tylko dawaj. Co to jest? Tom. Ale jesteś zwinny, ja bym ci dał szóstkę z W F U, ho, ho, ho.
Oh, the emergency escape bridge. Why didn't I think of it sooner? I shall open it right away.
Ech, naprawdę nie mogłeś wcześniej? Miałbym dwa razy mniej roboty, gdyby, gdyby jeszcze to... A, rany. Zwierzęta, ich tam... Czy sparx tego nie wziął? No niestety nie. Okej. Zanim oczywiście przejdziemy przez ten portal, musimy zebrać to, co się da, co nie? Jeszcze będziemy kończyć. To mamy y, zamknięty portal, a przy nim tabliczka z nową twarzą, czyli że tutaj będzie jakieś wyzwanie dla y, tego pobocznego bohatera. Okej, zobaczmy, co tam na tej tabliczce pisze. Do wszystkich badaczy, nie ma tu żadnego Yeti, nigdy nie było. To tylko mit, o ile wiesz. Czarodziejka.
No, skoro nie, no to, to nie. Dobra. Okej, tam widzimy bardzo dziwny słoik, w którym są znak, na którym są wyryte albo namalowane, nie, wszystko jedno, znaki zapytania. Tego słoika w zasadzie można powiedzieć, że nie da się rozwalić, bo gdyby, gdy zrobimy mu krzywdę, to on po prostu się teleportuje do innego przeznaczonego mu miejsca, a gra pokazuje nam właśnie, gdzie się ten słoik przeteleportował i musimy go za nim, za nim po prostu podążać. I tak po prostu kilka razy będę się teleportował, a w końcu w pewnym miejscu on pęknie po zadaniu mu. Ech. Czy nawet tutaj musi się pojawić... No dobra. Później się nie zajmiemy. Na razie musimy szukać tego słoika. Tylko gdzie on był? Tutaj gdzieś bodajże? Tak jest. Okej, teraz naprawdę już w bardziej łatwym miejscu się nie dało chyba, nie? Teraz jest, no. I, i co, i tak pewnie będziemy tak latać z tym słoikiem w kółko po całej planszy, tak, tak, no. No nie, no nie wierzę. Gra chyba po prostu specjalnie nam... Specjalnie nam ułatwia zadanie. Pokazując, gdzie, gdzie, gdzie się teleportuje. Naprawdę, gdyby się nie, gdyby nie pokazywała, to by było znacznie trudniej, a i byłoby z, z tego większa zabawa, moim zdaniem. Okej, i jak widzieliście, tutaj już słoik pęknął i możemy z niego wziąć te wszystkie... Sorry. Możemy z niego wziąć te wszystkie te yy, łakocie, że tak to nazwijmy. Dobra, yy, teraz ten gościu musimy... Chodź tutaj. Ach! Cholera. No byłaś, stary. Nie, no! O matko. Teraz jakbyśmy chyba... Nie, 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 nie! Ach, zrąbałem sprawę, nie tak miało to wyglądać. Dobra, gdzie tu my teraz jesteśmy w ogóle? Aha, tutaj. Dobra. Nie, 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 pójdziemy tędy, bo... Skorzystałem z tego mostu, ponieważ wtedy będziemy musieli gonić tą, tego gościa od tego, tego złodzieja jaj od... Od... No, od prosto od tyłu, a to jest w zasadzie niemożliwe, bo byśmy musieli po prostu skoczyć wtedy stąd tam. No, sami rozumiecie, o co chodzi. Okej, chodźmy za nim. I z tego co pamiętam, strasznie ciężko jest tej planszy go dogonić. O, szczególnie dlatego, że plansza w zasadzie jest dosyć, no, dosyć jest bardzo mało zakrętów i skrótów, no. Przede wszystkim o to mi właśnie chodzi. Tutaj, że ciężko go dogonić. Ech, jak sami widzicie. Dodatkowo on jest znacznie szybszy od nas, więc to jest w zasadzie... No to jest w zasadzie troszeczkę takie wyzwanie, no nie powiem. Dlatego się cieszę, że... E? Okej, nie, nie rozumiem tego, ale... Aha, nie, nie musieliśmy... Chodź, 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 chodź! Jest, udało się.
Okej, pomyliłem się z tym, że chcielibyśmy go ten gonić od tyłu. Chyba to jednak jest nieprawda. Okej, gdzie był ten most teraz? Awaryjny. Czy jak mu tam było? Gdzie on był? Mostek tam? Chyba nie. Nie, tam, dobrze mówię. Przyjmuję się na ten mostek, ponieważ tam jest przejście do kolejnego portalu z wyzwaniem. A wyzwanie w tej planszy jest bardzo, bardzo trudne. To muszę wam przyznać. No i tutaj widzimy Power-Upa z tym, z Fireballem. Siema.
Please help us, Spyro. My friends are trying to go home after a long shift in the fields, but rotten Rhynocs keep knocking them down.
Co się stało?
Can you save the panda workers?
E, nie. Albo dobra.
Please hop aboard. Make sure to toast the Rhynocs, but not...
Oj, przepraszam, przewinąłem. Okej, bierzemy to i celujemy w te, w nosorożce. Gdzie, nie, nie, o, tutaj są, dobra. To jest naprawdę bardzo ciężkie, o matko, zadanie. Szybko, szybko, szybko. Ponieważ jeżeli strącimy pandy, albo właśnie oni coś zrobią pandą, to wtedy całe zadanie się resetuje. Nie ma czego... O matko! Szybko! Fuck, już zrąbali. O nie, jeszcze, jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy... Jeszcze mamy szansę, okej. Uff, już myślałem, że zrąbałem, okej. Tutaj jeszcze jedna panda i... I teraz się zaczynają schody, moi drodzy. Naprawdę się zaczynają schody. Eee, szybko! O! Fart. Giń! Brutalu jeden, ty. Udało się, udało się, okej. O, chyba, chyba przejdę na zadanie za pierwszym razem. Z tego co widzę, albo i nie. Albo i nie, albo i nie. A może jednak się uda. Chyba jednak tak. Łe.
Please take this shiny egg. It will bring you good luck.
Okej, <laughs> okay, to było dziwne. W każdym razie zadanie wykonaliśmy i to... Myślałem, że będzie trudniej, naprawdę. Myślałem, że będzie znacznie trudniej, chociaż chwileczkę. Jeszcze jedno, jeszcze jedna sprawa. Zobaczymy, czy może jednak coś tu jeszcze jest. Nie. Czyli, że wszystko już, co mieliśmy do wykonania, wykonaliśmy. Ale mamy właśnie jeszcze, chcę wam pokazać tego glitcha, o którym mówiłem. Jest to tak zwany glitch in the air. Nie, to, nie, <laughs> inaczej. Swim in the air, o właśnie. Chodzi w nim mniej więcej o to, że wykonując tego glitcha możemy po prostu pływać w powietrzu. I tego glitcha możemy wykonać w trzech miejscach bodajże w całej grze. Tutaj, w Evening Lake oraz w planszy o nazwie Dino Mines.
Ok, jak ją wykonać? Musimy po prostu stanąć tutaj na krawędzi i nacisnąć kwadrat. Dzięki czemu, jak sami widzicie, możemy latać w powietrzu, zostawiając za sobą zarąbisty ślad bąbelków. I ten glitch ma swoje nawet praktyczne zastosowanie, bo ponieważ dzięki niemu, zaraz wam to pokażę, zaraz już tylko tutaj tam zejdziemy, o właśnie, dzięki niemu możemy wejść od razu do planszy, yy, nie powiem kogo, tylko po prostu powiem, że możemy wejść od razu do tej planszy bez yy, przechodzenia, no dobra, to już mogę powiedzieć, że bez przechodzenia Evening Lake. Ponieważ właśnie w nim możemy to uwolnić tą dodatkową postać. I okej, to w zasadzie byłoby na tyle, co chciałem, co mógłbym wam tutaj pokazać, więc możemy wracać się do południowych ogrodów. Oczywiście kiedyś tu wrócimy, żeby przejść tamtą planszę z tą tabliczką. Okej, idziemy stąd. No i moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Zagrajmy Spyro trzy Year of the Dragon i do zobaczenia w następnym, w którym to zajmiemy się strasznymi bagnami. Trzymajcie się, cześć!